Komplecie, także jeszcze raz, tym razem oficjalnie, serdecznie Państwa witam na konferencji przed turniejem prekwalifikacyjnym do Zimowych Igrzysk Olimpijskich w Sosnowcu. Są z nami pan prezydent Sosnowca Arkadiusz Chęciński, prezes Polskiego Związku Hokeja na Lodzie Mirosław Minkina, selekcjoner reprezentacji Polski Robert Kalaber oraz kapitan reprezentacji Polski Krystian Dziubiński. W pierwszej kolejności proszę o zabranie głosu pana prezydenta, bo to chyba pierwszy turniej z kółkami olimpijskimi w tle w Sosnowcu.
Tak jest. Dzień, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, zwłaszcza e, reprezentantów Polski i pana trenera, e, bo to dla nas ogromny zaszczyt, że możemy was gościć e, na tym e, pięknym lodowisku, mam nadzieję bardzo szczęśliwym lodowisku. Jestem przekonany, że tak będzie. E, tak, to po raz pierwszy e, w historii naszego miasta kółka olimpijskie w tle rywalizacji sportowej. Cieszymy się z tego bardzo mocno, bo mieliśmy już hymn Ligi Mistrzów, jeżeli chodzi o piłkę nożną, ale hokej, który w Sosnowcu ma bardzo duże grono sympatyków. Myślę, ci sympatycy są szczęśliwi, że mogą oglądać reprezentację Polski przede wszystkim, ale również inne reprezentacje, które będą walczyły w tak ważnych, o tak ważne, udział w tak ważnych zawodach, jakimi są Igrzyska Olimpijskie. Dlatego właściwie trudno szukać innych słów jak to, że jesteśmy szczęśliwi, że ten obiekt gości tak ważne wydarzenie sportowe. Chciałbym za to bardzo serdecznie panu prezesowi podziękować, że zaufał nam po raz kolejny i mam nadzieję, że rzeczywiście Sosnowiec, nowy stadion zimowy tutaj na ArcelorMittal Parku będzie takim domem polskiej reprezentacji w hokeja na lodzie, ale chciałbym, i to jest chyba dla nas najważniejsze i wierzę w to, że będzie tym szczęśliwym domem. Pierwszy krok został wykonany, bo, bo i turniej, który tutaj się odbywał, zwycięski, i wczorajszy sparring zwycięski, także jesteśmy przekonani, że również te zawody, które się rozpoczynają, będą szczęśliwe i zwycięskie na naszej reprezentacji. Będzie to pierwszy krok do tego, żeby na Igrzyskach Olimpijskich polska reprezentacja po kilkudziesięciu latach, trzydziestu dwóch latach zagościła. A pamiętamy przecież, bo tak jak powiedziałem, że Sosnowiec to, to naprawdę miasto, które w D N A ma hokej na lodzie. W tych ostatnich Igrzyskach Olimpijskich uczestniczyli reprezentanci, reprezentanci Zagłębia Sosnowiec. Także również wierzę w to, że w tej reprezentacji, bo dzisiaj jest dwóch zawodników, również i zawodnicy Zagłębia Sosnowiec, Sosnowca zagoszczą i będą no, ogromnym wzmocnieniem dla tej reprezentacji i wspólnie osiągnięcie ten cel, o którym mówimy na razie wygranie prekwalifikacji, ale oczywiście myślimy dużo, dużo dalej wygranie kwalifikacji olimpijskich. A tak jak mówiłem, to o czym marzyliśmy, o tym, aby Sosnowiec stawał się ważnym miejscem dla polskiego sportu, Tym razem mówimy o hokeju, dzieje się na naszych oczach, z czego jako prezydent Sosnowca mogę tylko i wyłącznie być szczęśliwy i powiedzieć jeszcze tylko jedną ważną, ważną rzecz. Zapraszamy kibiców nie tylko z Sosnowca, nie tylko z Zagłębia, nie tylko z województwa śląskiego, ale z całej Polski do tego, żeby kibicować polskiej reprezentacji, która, mam nadzieję, tak jak powiedziałem, wykona pierwszy krok, a zarazem jest to też chyba jakaś taka forma przygotowań do Mistrzostw Świata, w których też na tym najwyższym poziomie nie byliśmy od lat i wierzymy w to, że, że tam się utrzymamy i, i, i tak jak powiedziałem, będzie to również forma przygotowań, która no, pokaże, że Sosnowiec, Stadion Zimowy, powtórzę to po raz kolejny, ArcelorMittal Park to miejsce szczęśliwe i fantastyczny dom dla polskiego hokeja. Dziękuję bardzo.
Prezes P Z H L, pan Mirosław Minkina. Panie prezesie, wiem, że o Sosnowiec i o to, żeby te prekwalifikacje odbyły się w Polsce, trzeba było powalczyć, bo początkowo federacja miała na to inny pomysł.
No tak, ja jeszcze przede wszystkim chciałem panu prezydentowi podziękować, bo znamy się już wiele lat i to dzięki miastu i zaangażowaniu prezydenta mamy taki piękny obiekt, nie tylko hokejowy, ale również stadion piłkarski, jak i halę, na której ostatnio mogłem być. Tak jeszcze odpowiadając na pana pytanie, wczoraj tutaj miała miejsce Komisja Infrastruktury Polskiego Komitetu Olimpijskiego, gdzie mam przyjemność być przewodniczącym. No i wszyscy byli pod wielkim, ale to absolutnie wielkim wrażeniem tych wszystkich zwiedzonych obiektów i one dzisiaj stają wzór do naśladowania dla ewentualnych inwestycji następnych w naszym państwie. Odpowiadając na kwalifikacje, mamy po to zrobione w Sosnowcu, by, by stworzyć jak najlepsze warunki zarówno naszym kadrowiczom, jak i sztabowi, bo wiadomo, że przy swoich kibicach się na pewno zdecydowanie lepiej gra. Mieliśmy z tym trochę kłopotów, bo wcześniej Korea miała mieć pierwszeństwo w organizacji, natomiast udało się z Federacją Koreańską podjąć takie rozmowy, że przekonaliśmy Koreańczyków, by przylecieli do Polski. W zamian mają te dwa mecze sparingowe, czyli wczorajszy mecz z Polską, dzisiaj z Ukrainą. Natomiast nam na tym bardzo zależało, tym bardziej, że lansowaliśmy również obiekt w Międzynarodowej Federacji, gdzie wszyscy robili wielkie oczy na taki piękny i zazdrościli, że taki obiekt mamy. Stąd nam nic nie pozostaje o to, by tu jak najwięcej tego typu imprez miało miejsce.
Selekcjoner reprezentacji Polski, pan Robert Kalaber. Pan prezes wspomniał o tym wczorajszym meczu. To był pierwszy sprawdzian dla tej kadry, którą pan powołał na ten turniej. No i chciałbym prosić o podzielenie się kilkoma refleksjami na ten temat. Co się udało, co jest jeszcze do wypracowania.
Tak mali sme dobrý vstup do toho meču, strelili sme všetky branky a po prvej tercii myslím, že nik nevápil o to, že ten meč je vygraný a v druhých dvoch terciách tí závodníci skúšali, kreovali, poprostu bavili sa v hokejom a najvážnejšie, čo, z čoho som ja zadowolný, že nebola žiadna następná kontúzia. Takže e, zrobili sme, zrobili sme, myslím, že do, takú świetnú atmosféru, pohodu v tej družine. E, Ideme ďalej, prigotujeme sa na, na najbližší meč, ktorý už rozpočne turnaj.
A jak pan ocenia tych rywali, z którymi się zmierzymy w turnieju? Z kim będzie najtrudniej?
Tak šanujeme každého jedného protivníka, každý meč začína od výniku zero zero a myslím, že sme v novej situácii. Doteraz, čo provadím kadru, nikdy sme neboli favoritmi turnaja. Teraz každý na nás ličí ako na favorita turnaja a to je zase nová, no, nová situácia dla tej družiny, dla závodníkov i dla nás ako štábu. Každý rival má svoju, akože hokej sa vyrovnuje a myslím, či Estónia, Ukrajina, ale, alebo aj tá Korea. Nebudú to ľahké meče. Mojím zdaním najťažší rival bude Ukrajina.
Jestem ciekaw, co na ten temat ma do powiedzenia kapitan reprezentacji Polski, Krystian Dziubiński.
Jako drużyna no to przygotowujemy się do każdego meczu tak samo, także w dany dzień w hokeju każdy może wygrać z każdym, więc ale myślę, że w tym turnieju to my trzy razy usłyszymy Mazurka Dąbrowskiego.
I my też wszyscy na to liczymy. Czy mają Państwo pytania do naszych prelegentów, czy stawiamy na rozmowy indywidualne? Czyli indywidualnie. To ja w takim razie chciałbym też, korzystając z okazji, podziękować wszystkim Państwu tutaj za współpracę. My jako Polski Związek Hokeja na Lodzie podsumowaliśmy zeszły rok i okazało się, że ten zeszły rok względem dwudziestego drugiego był dwa razy większy medialnie, co znaczy, że obecność polskiego hokeja jest dwa razy wyższa. Konkretnie w dwudziestym drugim roku było to osiemdziesiąt siedem milionów złotych, w dwudziestym trzecim sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych. I patrząc na te statystyki, wgłębiając się w nie, wychodzi, że przede wszystkim pociągnęła te statystyki reprezentacja i wielki sukces w Nottingham, ale też rośnie liga i tutaj ukłony dla pana prezydenta dla, za ten piękny obiekt, bo im więcej takiej infrastruktury będzie, tym większe będzie zainteresowanie kibiców. Ja tylko dodam, że są to dane nie nasze, a niezależnego podmiotu Instytutu Monitorowania Mediów. I dla kronikarskiego obowiązku muszę też Państwu przypomnieć, że gospodarzami prekwalifikacji są miasto Sosnowiec i Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, partnerem instytucjonalnym Ministerstwo Sportu i Turystyki, a partnerami Tauron Polska Energia, PESA, Toyota Czajka i Sen Active.